Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Was, może nie wasz ukochany, pewnie nawet i nielubiony, albo i nawet znienawidzony, młody, początkujący trójboista, który jest teraz na redukcji, czyli ja. Zaraz zaczynamy serię na siedemdziesiąt kilogramów, po czym opowiem Wam, o czym ten będzie kanał. Pewnie Was to obchodzi generalnie, ale o czym będzie ten kanał, jak to będzie wyglądać, no i takie tam, k***a, nie przedłużam. Zaczniemy od tego. Nazywam się Filip, mam szesnaście lat, ćwiczę od dziewięciu miesięcy. Aktualnie jest to moja pierwsza redukcja, wcześniej byłem na utrzymaniu i chciałbym w tym kanale pokazać do marca moją drogę redukcji. Chciałbym z dziewięćdziesięciu kilogramów zejść do osiemdziesięciu dwóch, tak myślę. Zobaczymy, czy się uda, a później od marca do końca tego roku będę chciał poprawić wyniki siłowe, czyli na klatę bym chciał zrobić sto dziesięć kilogramów w dwóch powtórzeniach. W martwym ciągu chciałbym dojść do dwustu kilogramów, a w przysiadzie do stu osiemdziesięciu. Czy się uda? Zobaczymy. Są na to możliwości. Więc tak jak Wam teraz powiedziałem, yy, nie, nie powiedziałem, nieważne, nie powiem, chuj w to. Yy, zrobię serię osiemdziesiąt kilogramów na trzy powtórzenia na klatę. Dzisiaj robimy trening klatki. No i no tyle. Yy, do następnego mojego pierdolenia. O! Kurwa, kurwa się rozjebałem. Morzu! Pewnie widzieliście, yy, ława płaska szła mi tak jak wszystko na redukcji, czyli w jednym prostym, delikatnym słowie chujowo. I teraz idziemy na skos. Zrobię tutaj bardziej objętościowo. Więcej powtórzeń, mniej ciężaru, więcej techniki. Trochę podpompuję tego flaka. Jest dużo mojego pierdolenia zbędnego, a jest mało patentów, dlatego pokażę Wam teraz patent, który na przykład mi dużo ułatwił, jeżeli chodzi o czucie mięśniowe. Zobaczcie, jak robicie klatę i nie czujecie klaty, mam dla Was sposób. Jak podejść tu bliżej, jakbym to mógł prosić. Łapiecie sobie sztangę mniej więcej na równej odległości i łokcie rotujecie w tą stronę, do siebie, zobaczcie, o. I cały czas trzymacie napięcie klaty. Uwierzcie mi, spróbujcie sobie, dużo daje.
Ja was w takim razie powoli żegnam, bardzo was zachęcam o daniu łapki w górę i subskrypcji, mi to bardzo pomoże, będę miał lepszą motywację, chociaż motywacja nie istnieje, no ale dobra. Będzie mi się na pewno z wiel-, z więcej będę miał chęci do tworzenia tego kanału i oczywiście zwracajcie mi uwagę, poruszajcie tematy, które chcecie obgadać i, i po prostu piszcie w komentarzach, co ode mnie wymagacie, co chcecie, jaki content by wam się podobał i na pewno to zrobimy. Dziękuję, do zobaczenia.